Nazywam się Naomi Reynolds. Mam 35 lat i obecnie mieszkam w spokojnej podmiejskiej dzielnicy Nowej Anglii. Urodziłam się jako córka amerykańskiego ojca i japońskiej matki. Mój ojciec był zatrudniony przez znaną firmę farmaceutyczną z siedzibą w Bostonie. Jego zadaniem było założenie oddziału w Japonii, gdzie poznał moją matkę. 30 lat temu postanowił sprowadzić moją matkę i mnie z powrotem do Stanów Zjednoczonych. Miałem wtedy zaledwie 5 lat. Moja matka była początkowo zdezorientowana nagłą zmianą otoczenia, ale ojciec uspokoił ją, mówiąc: tutaj możesz otrzymać najlepszą edukację. Mój ojciec był oddany swojej pracy, a moja matka, pomimo przebywania w obcym kraju, wychowywała mnie. Stopniowo zarówno moja matka, jak i ja przystosowaliśmy się do życia tutaj. Po dojrzewaniu w Stanach Zjednoczonych i ukończeniu studiów udało mi się zdobyć pracę w znanej agencji reklamowej. Nawet teraz, po ślubie i urodzeniu dziecka. Nadal pracuję. Dzięki naszym wysiłkom prowadzimy wygodne życie. Mój mąż Gabriel zajmuje stanowisko starszego menedżera w prestiżowym banku inwestycyjnym. Jest wyjątkowym małżonkiem, który konsekwentnie przedkłada naszą rodzinę ponad wszystko inne. Mamy wspaniałego syna o imieniu Jefferson, który ma obecnie 7 lat i energicznie uczęszcza do lokalnej publicznej szkoły podstawowej jako drugoklasista. Chociaż ma alergię na jajka, Jefferson jest bystrym i dobrze wychowanym dzieckiem, zdobywającym sympatię i miłość wszystkich wokół siebie. Z pozoru nasze życie rodzinne może wydawać się spokojne i beztroskie. Jednak pod tą pogodną powierzchownością kryje się bardziej skomplikowana rzeczywistość, szczególnie jeśli chodzi o moje relacje z macochą, Keiko. Keiko jest drugą żoną mojego ojca. Straciłam prawdziwą matkę, gdy miałam 10 lat i doskonale pamiętam ten czas. Moja matka kochała kwiaty i w weekendy zabierała mnie do ogrodów botanicznych. Naomi, jak nazywa się ten kwiat? Pytała z uśmiechem, głosem, który wciąż rozbrzmiewa w moich uszach. Patrzyłem bezradnie, jak jej uśmiech został zniszczony przez chorobę i nagle odeszła. Rozstanie było zbyt nagłe. Rok po jej śmierci mój ojciec ożenił się ponownie z Keiko. W tym czasie mój ojciec został nagle sam, by mnie wychowywać, i był zdesperowany. Widząc, jak zmaga się z pracą i obowiązkami domowymi, jako piątoklasista starałem się być dobrym dzieckiem. Kiedy więc ogłosił swój ponowny ślub z Keiko, po prostu odpowiedziałem: dobrze, rozumiem. Mimo że w środku czułem skomplikowane emocje. W tym czasie przyprowadziła ze sobą swojego 12-letniego syna, Akirę. Później dowiedziałem się od mojego ojca, że ich spotkanie nie było przypadkowe. Keiko ukończyła literaturę angielską w Japonii i pracowała jako nauczycielka w szkole średniej przed przyjazdem na studia do USA. Po ślubie z Japończykiem, którego poznała tutaj, rozwiedli się kilka lat temu.
A jej były mąż wrócił do Japonii. Od tego czasu samotnie wychowywała Akirę, ucząc japońskiego w szkole językowej w Bostonie. Mój ojciec i Keiko poznali się, gdy zapisywał mnie do szkoły językowej, abym nie zapomniał japońskiego. Po raz pierwszy rozmawiali w klasie po szkole. Ponieważ oboje byli samotnymi rodzicami, szybko nawiązali więź z powodu wspólnych trudności związanych z samotnym wychowywaniem dzieci. Mój ojciec był szczególnie poruszony determinacją Keiko, by żyć energicznie jako samotna matka w obcym kraju. Naomi, Keiko jest naprawdę silna. Opuściła Japonię i mieszka tu sama, wychowując Akirę z taką determinacją. Inspiruje mnie jej styl życia, powiedział mi w dniu, w którym zdecydował się ponownie ożenić. Dla Keiko poślubienie mojego ojca oznaczało być może uwolnienie się od lat trudności. Uwolniło ją od zmartwień finansowych i pozwoliło zapewnić Akirze lepszą edukację, a co ważniejsze, dało jej nadzieję na szczęśliwe życie z nową rodziną. Być może jej oczekiwania były początkowo zbyt wysokie. Na początku Akire i ja często bawiliśmy się razem. Biegle mówił po japońsku i uprzejmie poprawiał moje słabe umiejętności językowe. Po szkole dzieliliśmy się nawet lodami. Jednak ta relacja nie trwała długo. Keiko starała się traktować Akirę i mnie na równi, ale było to tylko powierzchowne. Naomi, skończyłaś pracę domową? Akire już skończył. Akire jest o wiele bardziej niezawodny, prawda? Porównywała, powoli wbijając klin między nas. Mój ojciec desperacko próbował stworzyć nową dynamikę rodziny ze mną, Keiko i Akirą. Nigdy nie było to łatwe. Nasze nierelacje rodzinne trwały latami. Mimo to mój ojciec działał jako bufor, w jakiś sposób utrzymując naszą rodzinną więź. Jednak po jego śmierci nasze relacje szybko się pogorszyły. Przyczyną mógł być rozwód Akiri, który rozpoczął się kilka miesięcy przed śmiercią mojego ojca. Akire mieszka teraz z Keiko i jego córką Michelle, która ma 8 lat i chodzi do tej samej klasy co Jefferson. Małżeństwo Akiri, które miało miejsce 8 lat temu, było z Eriką, kobietą pochodzenia japońsko-amerykańskiego, która pracowała w tej samej dużej korporacji. Mój ojciec i Keiko byli zachwyceni, wierząc, że to doskonały wybór. Ślub odbył się w ekskluzywnym hotelu, a Keiko z dumą pokazywała zdjęcia swoim przyjaciołom. Pomimo powierzchownego przepychu, między Akirą i Eriką doszło do rozdźwięku. Erika była ambitną karierowiczką, która chciała kontynuować pracę w pełnym wymiarze godzin nawet po urodzeniu córki Michelle. Jednak pogodzenie opieki nad dziećmi i pracy nie poszło gładko, a ich związek małżeński zaczął się psuć. Dodatkowo Akire walczył o awans w swojej karierze. Otoczony przez rówieśników, którzy traktowali jego wysoce zdolną żonę z wysokimi oczekiwaniami, presja na niego nasilała się z dnia na dzień. Różnica w standardzie ich życia również go osaczała. Dlaczego nie możesz awansować?
Pomyśl o wydatkach na edukację Michelle. Takie słowa Eriki stopniowo osaczały Akirę. Pewnego dnia Akire popełnił znaczący błąd podczas ważnej prezentacji, powodując znaczne straty dla swojej firmy. To wydarzenie sprawiło, że postanowił odejść z pracy. Jednak ta decyzja spowodowała ostateczny rozłam w jego związku z Eriką. Mediacja rozwodowa była trudna. Ostatecznie Erika, powołując się na brak czasu na opiekę nad dziećmi, zgodziła się, że Michelle będzie mieszkać głównie z ojcem. Kiedy Akire wrócił do swojego domu rodzinnego z Michelle, stracił znaczną ilość wagi i wydawał się inną osobą, całkowicie pozbawioną pewności siebie. Keiko miała złamane serce, widząc syna w takim stanie, i zaczęła się nim z oddaniem opiekować. Ekire, znalazłeś pracę? Pytała, a on odpowiadał tylko, jeszcze nie. Jednak około 6 miesięcy później Ekire nagle ogłosił matce, że znalazł pracę w dużej firmie inwestycyjnej. Keiko była zachwycona i z dumą podzieliła się tą wiadomością z krewnymi. Czułem jednak, że coś jest nie tak. Ekire wydawał się być taki sam jak wcześniej. Pewnego dnia przypadkowo zobaczyłem Akirę pracującego w kawiarni. Wyglądał na spanikowanego i błagał, proszę, nie mów mamie. Okazało się, że kłamał na temat pracy w korporacji, by jej nie martwić. Ekire, klient mojej firmy szuka kogoś, kto mówi po japońsku i ma doświadczenie w zarządzaniu, powiedziałem cicho. Początkowo zdezorientowany, Ekire spojrzał mi w oczy i zapytał, dlaczego miałbyś wziąć mnie pod uwagę? Ponieważ jesteśmy rodziną. Poza tym, czy nie chcesz pokazać Michelle, jakim byłeś ojcem? Od tego dnia zacząłem w tajemnicy wspierać Akirę w poszukiwaniu pracy. Pomagałam mu poprawiać CV, ćwiczyłam z nim rozmowy kwalifikacyjne, a nawet pisałam listy polecające. Razem robiliśmy postępy, niezauważeni przez nikogo innego. Mając zaledwie 2 tygodnie do Bożego Narodzenia, nasza rodzina zbliżała się do ważnego punktu zwrotnego. Spokój naszego sąsiedztwa klasy średniej był stopniowo zakłócany przez sezonowe wydarzenia i spotkania rodzinne. Czułem, że Keiko patrzy na mnie bardziej krytycznie niż kiedykolwiek wcześniej. Różnica w tym, jak traktowała swoje wnuki, była ogromna. Dla niej byłam tylko pasierbicą, a Jefferson tylko pasierbem. Gabriel próbował mnie pocieszyć, sugerując, że może to być sposób Keiko na okazanie miłości. Jednak jej ostatnie zachowanie stało się bardziej rażące, a odmienne traktowanie wnuków stawało się nie do zniesienia podczas rodzinnych spotkań. Podczas rodzinnych sesji zdjęciowych Keiko umieszczała Michelle w widocznym miejscu i prawie wykluczała Jeffersona, zawsze dbając o pozory. Czasami nazywała mnie córką poprzedniej żony, a Jeffersona przedstawiała innym jako dziecko poprzedniej żony mojego zmarłego męża i jej męża. Zawsze czułam się niezręcznie. Podczas gdy Keiko z entuzjazmem przedstawiała Akirę i Michelle przyjaciołom.
Jefferson i ja byliśmy traktowani jak niewidzialni. Mimo to Jefferson i Michelle dobrze dogadywali się w szkole. Niedawno nauczycielka powiedziała mi, że podczas lunchu Michelle zamieniła się z Jeffersonem warzywami, aby uwzględnić jego alergię na jajka. Być może złożone emocje dorosłych nie mają znaczenia dla dzieci. Mamo, fajnie jest czytać książki w bibliotece z Michelle, powiedział Jefferson z niewinnym uśmiechem, ściskając mnie za serce. Zastanawiałam się, jak długo może trwać ich czysta relacja. Szczególnie bolesne były słowa Keiko odnoszące się do Jeffersona jako problematycznego dziecka z powodu jego alergii. Na przyjęciu urodzinowym Keiko 3 miesiące temu, podczas wybierania zdjęć rodzinnych do pokazania, wybrała zdjęcia, na których Ekire i Michelle byli widoczni, spychając nas do narożników. Nie było lepszych zdjęć. Jefferson wygląda na tym zdjęciu tak ponuro. Może to z powodu jego alergii, zauważyła. Nigdy nie zapomnę, jak Jefferson wzruszył ramionami na te słowa. Rozbieżność w ich prezentach również stawała się coraz bardziej zauważalna z biegiem lat. Michelle otrzymała na urodziny najnowszy tablet, podczas gdy Jefferson dostał zestaw używanych książek z obrazkami. Różnica była widoczna dla każdego. To samo dotyczyło mediów społecznościowych. Facebook Keiko był przepełniony zdjęciami z recitali fortepianowych Michelle, lekcji jazdy konnej i zawodów pływackich. Ale ani jedno zdjęcie z Jefferson School Festival nie zostało opublikowane. Po śmierci ojca nadal anonimowo wysyłałem pieniądze do domu, spełniając jego życzenia. Ale Keiko nie była tego świadoma. Jej zimna postawa zaczęła boleć moje serce. W tym czasie Gabriel musiał nagle wyjechać do Nowego Jorku na ważne spotkanie, zaledwie 2 dni przed naszym rodzinnym przyjęciem bożonarodzeniowym w domu rodzinnym. Na noc przed wyjazdem Gabriel wziął mnie za rękę i zapytał z przepraszającym wzrokiem: Jesteś pewna, że poradzisz sobie z Keiko? Tak. Nic mi nie będzie. Nie martw się. 2 dni później przygotowaliśmy się skrupulatnie. Kupiliśmy ulubioną szarlotkę Keiko w Whole Foods, a Jefferson ubrał się w granatową marynarkę i białą koszulę. Wielokrotnie poprawiając kołnierzyk w samochodzie, zapytał: Myślisz, że babcia będzie szczęśliwa? Patrząc na niego, ścisnęło mi się serce. Dotarliśmy do domu Keiko dokładnie o 6 wieczorem. Był to również dom wypełniony wspomnieniami o moim ojcu. Po otwarciu drzwi przywitał nas aromat pieczonego indyka, słodki zapach zapiekaki ze słodkich ziemniaków oraz ciepłe zapachy cynamonu i gałki muszkatołowej. Świąteczny obiad był gotowy. Gdy zaprowadzono nas do salonu, od razu zauważyłam, że coś jest nie tak. Stół był elegancko nakryty, ale były tylko 4 miejsca i nie było miejsca dla Jeffersona. Och, zapomniałam. Głos Keiko wydawał się zamierzony. Jefferson, będziesz musiał jeść na sofie w salonie? Pokój zamarł na jej słowa. Michelle wyglądała na zdezorientowaną.
A potem Keiko szokująco dodała, mój prawdziwy wnuk jest tylko ciekawski. Byłaś tylko dzieckiem córki drugiej żony. Czułam się tak, jakby czas się zatrzymał. W oczach Jeffersona zalśniły łzy, a jego małe ciało zadrżało. Ekire odwrócił się, a Michelle nie mogła ukryć szoku. W tym momencie coś we mnie pękło. Przez 2 lata od śmierci ojca próbowałem naprawić nasze relacje z nią. Comiesięczne wsparcie finansowe było również uhonorowaniem obietnicy złożonej mojemu ojcu, ale nie mogłem dłużej tego znosić. Jefferson, chodźmy do domu, powiedziałem, biorąc małego syna za rękę i wstając. Szarlotka, którą przynieśliśmy, pozostała nietknięta na stole. Jazda do domu była cicha. W lusterku wstecznym widziałam łzy na mojej twarzy. Podczas jazdy Jefferson nie odezwał się ani słowem. Czułam, jak mocniej ściska moją rękę. Kiedy dotarliśmy do domu, zegar wskazywał 7:15. Dźwięk zamykanych drzwi garażowych wydawał się głośniejszy niż zwykle. Cisza po wyłączeniu silnika podkreśliła nasz ból serca. Mamusiu. Głos Jeffersona drżał. Jego małe ciało skulone na siedzeniu pasażera wyglądało, jakby miało się zaraz rozpaść. W porządku, Jefferson. Spędźmy dzisiejszy wieczór tylko we dwoje, uspokoiłam go. Gdy tylko weszliśmy do domu, Jefferson rozpłakał się. Jego płacz rozdzierał moje serce. Czy to moja wina? Czy zrobiłem coś, przez co babcia mnie znienawidziła? Natychmiast mocno go przytuliłam. Nie, nie zrobiłeś nic złego. Absolutnie nic. Podeszliśmy do sofy w salonie. Starałam się zachować spokój. Ale za każdym razem, gdy czułem drżenie małego ciała mojego syna, wzbierał we mnie gniew. Jefferson, poczekaj chwilę, powiedziałam i poszłam do kuchni zrobić gorące kakao. Wzięłam pianki z szafki i wsypałam je do jego ulubionego niebieskiego kubka. Nawet z salonu słyszałam jego cichy szloch. Przyniosłam miękki koc w gwiazdki, który kupił Gabriel, i narzuciłam go na ramiona Jeffersona. Masz tu trochę gorącego kakao. Wsypałam dużo pianek, powiedziałam. Jefferson nieśmiało skinął głową i sięgnął po kubek. Jego gest ponownie ścisnął moją klatkę piersiową. Jefferson, czy mogę powiedzieć tacie o tym, co się dzisiaj wydarzyło? Po chwili skinął lekko głową. A jeśli tata się zdenerwuje? Tata zawsze będzie po twojej stronie, Jefferson. Jesteśmy rodziną. Zapewniłem go, podnosząc telefon. Halo, Naomi. Co jest nie tak o tej porze? Głos Gabriela z hotelu w Nowym Jorku natychmiast wypełnił się troską. Gabriel, byliśmy dziś w domu Keiko. Starając się zachować jak największy spokój, wyjaśniłem szczegółowo każde wydarzenie, rozmieszczenie siedzeń, sposób, w jaki Jefferson został potraktowany i słowa Keiko. Podczas wyjaśniania słyszałem przez telefon, jak oddech Gabriela staje się coraz cięższy.
Nie mogę w to uwierzyć. Zachowanie Keiko stawało się coraz dziwniejsze od śmierci twojego ojca. Ale nigdy nie wyobrażałem sobie, że posunie się tak daleko. W jego głosie mieszały się złość i smutek. Zaraz wracam do domu. Spotkanie się skończyło. Rezerwuję teraz lot, ale miałaś wrócić jutrzejszym lotem, prawda? Rodzina jest najważniejsza. Zaraz wracam do domu. Przez telefon słyszałam pisanie na komputerze. Naomi, skończmy z comiesięcznym wsparciem. Zrobiliśmy już wystarczająco dużo dla dobra twojego ojca. Gabriel, Ekire powinien zająć się Keiko. Mamy własną rodzinę, którą musimy się opiekować. Dobrze, chcesz porozmawiać z Jeffersonem? Kiedy Jefferson wziął słuchawkę, wyglądał na zaniepokojonego. Jefferson, posłuchaj. Tata jest z ciebie bardzo dumny. Jesteś naszym cennym synem. Jutro na pewno będę w domu, zapewnił go ojciec. W oczach Jeffersona znów pojawiły się łzy, ale były to łzy innego rodzaju. Tej nocy, gdy Jefferson zasnął, wpatrywałem się w zdjęcie mojego ojca. Przypomniałam sobie, jak desperacko próbował zasypać przepaść między mną a Keiko. Do końca miał nadzieję, że staniemy się prawdziwą rodziną. Następnego ranka, o 7 rano, zadzwonił dzwonek do drzwi. Jefferson wciąż spał. Pospieszyłem na dół i otworzyłem drzwi, tylko po to, by znaleźć stojącą tam Keiko. Ale to nie była Keiko, którą znałem, z perfekcyjnym makijażem i fryzurą. Jej naga twarz zdradzała głębokie zmęczenie, włosy były rozczochrane, a ręce lekko drżały. Naomi, muszę porozmawiać, powiedziała, a jej głos był pozbawiony zwykłej arogancji i zamiast tego brzmiał na roztrzęsiony. Proszę, wejdź, powiedziałam, prowadząc ją do salonu, walcząc z mieszanką złożonych emocji, złości, nieufności i smutku. Gdy przechodziliśmy obok pamiątkowego zdjęcia mojego ojca, Keiko zatrzymała się na chwilę. Napijesz się kawy, zaproponowałem. Dziękuję, odpowiedziała, jej głos był cienki i drżący. Kiedy wróciłem do salonu z kawą. Tylko dźwięk ekspresu do kawy przerywał ciężką ciszę. Postawiłem dwa kubki na tacy i wróciłem do pokoju, gdzie Keiko wpatrywała się pustym wzrokiem w okno. Kiedy podałem jej kawę, na jej profilu widać było głębokie zmęczenie. Przepraszam, zaczęła od oficjalnych przeprosin. Pomyliłam się, dodała, wahając się ze słowami. Keiko wyciągnęła z torby kopertę. Kiedy ją otworzyła, była starannie wyłożona dokumentacją wsparcia finansowego, które wysyłałam. Zeszłej nocy Ekire powiedział mi, miesięczne wsparcie pochodziło od ciebie. Zawsze myślałam, że to od niego, on wiedział od początku. Za każdym razem, gdy źle cię traktowałem, bolało go to.
Ekire wyznał jej wszystko poprzedniej nocy. O wsparciu finansowym ode mnie, jego cichych zmaganiach, kłamstwie o ponownym zatrudnieniu, o tym, jak Jefferson i Michelle dogadywali się w szkole i jak pomagałam mu w poszukiwaniu pracy. Było mi tak wstyd, że nie mogłam spać całą noc, myśląc, że wspierałeś nas przez cały czas, a ja... Wyglądało na to, że miała coś jeszcze, czego nie mogła powiedzieć. Czekałem w milczeniu, aż będzie kontynuować. Tykanie zegara brzmiało głośniej niż zwykle. Dlaczego, dlaczego mi nie powiedziałaś? Zawsze myślałam, że to Ekire o nas walczy. Ale to byłeś ty. To była moja obietnica daną tacie, odpowiedziałem, a ciało Keiko zadrżało. Ostatniego dnia, kiedy mój ojciec był w szpitalu, byłam z nim sama. Był osłabiony chemioterapią i słabo trzymał mnie za rękę. Naomi, przepraszam. Zawsze utrudniałem ci życie. To nieprawda, tato. Tak, wiem. Zawsze byłem cierpliwy, biorąc pod uwagę mój związek z Keiko. Ale już nie musisz. Obiecaj mi tylko jedną rzecz. Co? Proszę. Zaopiekuj się Keiko. Przeszła przez rozwód i zmagała się z samotnym wychowywaniem Eikiri. Małżeństwo ze mną miało być dla niej nowym życiem. Ojciec westchnął głęboko. Jej przyszłość w Ameryce zależała niemal całkowicie od moich dochodów. Beze mnie będzie jej ciężko. Około $1000 miesięcznie pomogłoby jej utrzymać obecny styl życia. Ale dlaczego nie Ekire? Ekire wciąż próbuje ułożyć sobie życie. Nie może sobie pozwolić na opiekę nad matką. Naomi, myślę, że możesz. Jego wyraz twarzy był boleśnie szczery. Mogłam tylko cicho skinąć głową. Martwił się o ciebie do samego końca. Chciał, żebym kochała cię jak własną córkę, ale nie mogłam, powiedziała Keiko. Po śmierci mojego ojca jej problemy finansowe stały się poważne. Kontynuowanie wystawnego stylu życia wyczerpało jej oszczędności i nie mogła sobie nawet pozwolić na wstępną opłatę za ekskluzywny dom spokojnej starości, do którego planowała się zapisać. Jej duma powstrzymywała ją przed szukaniem pomocy i utrzymywała się, wierząc, że wsparcie finansowe pochodzi od Eikiri. Udało ci się tak dobrze zrównoważyć pracę i rodzicielstwo. Jej rodzina jest tak harmonijna, w przeciwieństwie do Eikiri, który zawiódł w pracy i małżeństwie. Obwiniałam się za jego wychowanie i walczyłam. Duma i desperacja sprawiały, że zachowywałam się irracjonalnie, zwłaszcza w stosunku do Jeffersona. Jej głos się urwał i zaczęła płakać bardziej intensywnie. Byłam okropna dla Jeffersona. To niewybaczalne. Właśnie wtedy dało się słyszeć odgłos małych kroków schodzących po schodach. Babciu. Głos Jeffersona zamroził pokój. Keiko powoli spojrzała w górę. Łzy wciąż naznaczały jej pozbawioną makijażu twarz. Jefferson, naprawdę przepraszam za to, co wczoraj powiedziałam. Wstała drżąco i uklękła przed nim. Naprawdę mi przykro.
Babcia się myliła. Jefferson z wahaniem podszedł do Keiko. Pokój był wypełniony tajemniczym spokojem. Jakby mój ojciec czuwał nad nimi dwojgiem. Właśnie wtedy dało się słyszeć dźwięk otwieranych drzwi wejściowych. Naomi. Jefferson. To był głos Gabriela. Musiał złapać wcześniejszy lot. Gabriel pospieszył do salonu i zabrakło mu słów na widok jego macochy klęczącej na podłodze, zapłakanej żony i zaniepokojonego syna. Co się dzieje? Wywiązała się długa rozmowa na temat sytuacji finansowej Keiko, powodów jej przeszłych działań i, co najważniejsze, przyszłości rodziny. Gabriel słuchał cicho, ale uważnie. Dlaczego nie powiedziałaś nam wcześniej? Wstydziłam się. Nie chciałam was obciążać. Czyż nie jesteśmy rodziną? Mogliśmy wspólnie znaleźć rozwiązanie. Widząc to, Keiko znów zaczęła płakać, ale te łzy wydawały się inne. Porozmawiajmy o przyszłości jako rodzina, dodałem, a Gabriel skinął głową. W środku czułem wir złożonych emocji. Spełniłam obietnicę daną ojcu, ale nie byłam pewna, jak iść dalej. Wyczuwając moje sprzeczne emocje, Keiko odezwała się. Zamierzam zmienić swój styl życia, by nie musieć na tobie polegać. Widząc to, uśmiechnęła się, jakby zdjęto jej ciężar z ramion. Kikou, byłem poruszony jej determinacją i wziąłem ją za rękę. Stopniowo stańmy się prawdziwą rodziną. Może pewnego dnia uda nam się spełnić życzenie taty. Od tego czasu minęło 6 miesięcy. Przestałem wysyłać Kikou pieniądze. Zrezygnowała z planów domu spokojnej starości i wybrała prostsze życie. Ekire również został zatrudniony w firmie, do której go wprowadziłem i stopniowo zmierza w kierunku niezależności. Chociaż nie pogodziliśmy się w pełni, Jefferson przynajmniej zaczyna budować nowe relacje ze swoją babcią. Może nie jest dokładnie tak, jak życzyłby sobie tego mój ojciec, ale być może zaczynamy odnajdywać nasz własny sposób na bycie rodziną.